W dzisiejszym odcinku.
Gdańsk czyści miasto, 45 cudzoziemców na czarnej liście. Pijany Ukrainiec za kółkiem tira. Obywatelskie zatrzymanie w Mszczonowie. Potworny atak na kobietę w Suchowoli. Obława za sprawcą. Białoruski szpieg w polskiej taksówce. Zbierał dane dla KGB. Gdańsk czyści miasto, 45 cudzoziemców na czarnej liście. Gdańskie służby postawiły twardą granicę i uderzyły w przybyszów, którzy złamali polskie prawo oraz próbowali zostać na naszym terytorium mimo wyroków. Prokurator okręgowy w porozumieniu z komendantem wojewódzkim policji w 2 dni wysłał do szefa Urzędu do Spraw Cudzoziemców 45 wniosków o wpis na wykaz osób niepożądanych w Rzeczypospolitej, co jest jasnym sygnałem dla tych, którzy chcą igrać z porządkiem prawnym. Decyzja zapadła 22 i 23 września 2025 roku i od razu odbiła się szerokim echem, bo lista obejmuje 34 osoby z Ukrainy, 4 osoby z Mołdawii, 4 osoby z Gruzji, 2 osoby z Białorusi oraz jedną osobę z Turkmenistanu. Wszyscy mają prawomocne wyroki za umyślne przestępstwa popełnione w Polsce, więc aparat państwa sięgnął po narzędzia, które odcinają ich od naszej przestrzeni publicznej i zamykają drogę do dalszych nadużyć. Wpis do wykazu niepożądanych oznacza realne konsekwencje i zamienia teczkę z papierami w barierę nie do przejścia. Od tej chwili obowiązuje odmowa wjazdu i pobytu na terytorium państw obszaru Schengen, co zamyka drzwi nie tylko do Polski, lecz także do całej strefy, w której granice są zwykle otwarte. Jednocześnie pojawia się zobowiązanie do powrotu, a w razie potrzeby można umieścić taką osobę w strzeżonym ośrodku albo w areszcie dla cudzoziemców, więc spryt i kruczki przestają działać. Prokuratorzy i policjanci zapowiadają ciąg dalszy i podkreślają, że każda sprawa zakończona wyrokiem skazującym trafi na stół analityków, a kolejne wnioski będą kierowane bez zwłoki, gdy tylko pojawią się przesłanki. Gdańsk pokazuje dziś determinację, bo mieszkańcy mają prawo oczekiwać, iż miasto pozostanie bezpieczne, a reguły będą egzekwowane jednakowo wobec wszystkich. Kulisy tej operacji pokazują współdziałanie instytucji, które wymieniają dane i domykają ścieżki ucieczki. Prokuratura zbiera informacje o wyrokach, policja uzupełnia materiał o wykroczenia i naruszenia porządku, a Urząd do Spraw Cudzoziemców prowadzi rejestr, który działa jak systemowa blokada dla osób łamiących prawo. Dla lokalnej społeczności to czytelny komunikat, że prawo nie kończy się na sali rozpraw i że konsekwencje wykraczają poza sam wyrok. Właśnie taka konsekwencja odstrasza naśladowców, bo każdy kolejny przyjezdny, który wchodzi na ścieżkę przestępstwa, widzi szybkie skutki w postaci zakazu wjazdu do całej strefy Schengen oraz ryzyka zatrzymania w ośrodku strzeżonym.
Pijany Ukrainiec za kółkiem tira. Obywatelskie zatrzymanie w Mszczonowie. W poniedziałek 22 września do dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie wpłynęło niepokojące zgłoszenie. Osoba, której czujność zasługuje na najwyższe uznanie, powiadomiła służby o możliwej obecności nietrzeźwego kierowcy samochodu ciężarowego na terenie Mszczonowa. Według uzyskanych informacji pojazd miał poruszać się w sposób wskazujący na to, że kierujący może znajdować się pod wpływem alkoholu. Taka sytuacja natychmiast postawiła funkcjonariuszy na nogi, ponieważ mowa była o pojeździe wielotonowym, który w nieodpowiednich rękach mógł stać się narzędziem dramatu. Na miejsce niezwłocznie skierowany został patrol z Wydziału Ruchu Drogowego. Po krótkim czasie intensywnych poszukiwań policjanci namierzyli pojazd pasujący do opisu. Była to ciężarówka marki Mercedes, która poruszała się po jednej z głównych ulic Mszczonowa. Mundurowi, nie czekając ani chwili, zatrzymali pojazd do kontroli drogowej. Już sam sposób, w jaki kierowca próbował zaparkować, pozostawiał wiele do życzenia i tylko potwierdzał wcześniejsze przypuszczenia. Za kierownicą ciężarówki siedział 30-letni mężczyzna, obywatel Ukrainy. Od pierwszych chwil interwencji było wyczuwalne, że jego stan może odbiegać od normy. Zgodnie z procedurą przeprowadzono badanie alkomatem, którego wynik potwierdził najgorsze obawy. Urządzenie wykazało, że mężczyzna ma w organizmie ponad pół promila alkoholu. W świetle polskiego prawa oznacza to jednoznacznie prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości. Z uwagi na charakter pojazdu i zagrożenie, jakie mógł stwarzać dla innych uczestników ruchu drogowego, interwencja nie mogła zakończyć się pouczeniem. Policjanci bezzwłocznie zatrzymali kierowcę i przewieźli go do jednostki w Żyrardowie, gdzie zostały wykonane dalsze czynności procesowe. Mężczyźnie odebrano prawo jazdy, które w tej sytuacji nie powinno pozostać w jego rękach ani dnia dłużej. O dalszym losie obywatela Ukrainy zdecyduje sąd, jednak już teraz wiadomo, że grozi mu kara do 2 lat pozbawienia wolności, dotkliwa grzywna oraz wieloletni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych na terenie Polski. Sytuacja ta po raz kolejny ukazuje, jak ważna jest czujność obywateli i szybka reakcja służb. Gdyby niezdecydowane działanie osoby zgłaszającej, mogło dojść do dramatu. Wielotonowy pojazd prowadzony przez osobę nietrzeźwą to potencjalna broń na drodze. Warto podkreślić, że w ostatnich miesiącach rośnie liczba przypadków, w których osoby pochodzenia zagranicznego łamią przepisy drogowe w sposób skrajnie nieodpowiedzialny. Prowadzenie pojazdu po spożyciu alkoholu, zwłaszcza w przypadku kierowców zawodowych, którzy odpowiadają nie tylko za siebie, ale też za innych uczestników ruchu, nie może być w żaden sposób tolerowane. Oczekuje się, że w podobnych sytuacjach sądy będą podejmować decyzje nie tylko o surowych karach, ale również o możliwości wydalenia sprawcy z kraju.
Potworny atak na kobietę w Suchowoli. Obława za sprawcą. Suchowola pod Staszowem przeżyła w poniedziałkowe przedpołudnie wstrząs, bo 63-latek rzucił się na swoją 52-letnią żonę i zadał jej wiele ciosów z wyraźnym zamiarem odebrania życia. Kobieta straciła przytomność jeszcze przed przyjazdem służb, a napastnik uciekł z miejsca zdarzenia i zniknął między zabudowaniami, co uruchomiło natychmiastową reakcję całego powiatu. Na miejsce wjechała karetka oraz patrole policji, które zabezpieczyły teren i zaczęły przeczesywać okolice, a strażacy dołączyli do poszukiwań, aby domknąć pierścień i nie dopuścić do wymknięcia się sprawcy. Ranna trafiła do szpitala, gdzie lekarze walczą o jej stabilizację, a każdy kwadrans przynosi nowe ustalenia, które mają przybliżyć śledczych do zatrzymania mężczyzny. Prokurator nadzorował oględziny już tego samego dnia 22 września 2025 roku, a zespół techników zabezpieczył przedmioty wstępnie rozpoznane jako narzędzia użyte w ataku, co stanowi klucz do rekonstrukcji przebiegu zbrodniczych wydarzeń. Sprawa ma kwalifikację usiłowania egzekucji, więc działa pełny katalog procedur i nie ma mowy o taryfie ulgowej, bo w grę wchodzi życie ofiary oraz bezpieczeństwo mieszkańców niewielkiej miejscowości. Śledczy kompletują dokumentację medyczną oraz zestawiają relacje świadków z materiałem dowodowym, aby prokurator mógł wydać postanowienie o przedstawieniu zarzutu, które dopełni formalności przed zastosowaniem środków izolacyjnych. Policjanci prowadzą działania pościgowe w terenie o zróżnicowanej zabudowie i przeszukują miejsca, w których sprawca mógłby przeczekać pierwsze godziny obławy, bo takie zachowania są typowe w tego rodzaju sprawach i wymagają gęstej siatki patroli. Jeśli mężczyzny nie uda się zatrzymać na gorąco, prokuratura przygotowała już wariant z listem gończym, który otworzy drogę do szerokiej współpracy i przekaże wizerunek oraz dane do wszystkich jednostek w kraju. Taki ruch zamyka sprawcy możliwość swobodnego przemieszczania i zwiększa presję środowiskową, co często kończy się szybkim zatrzymaniem. Mieszkańcy mają prawo do poczucia bezpieczeństwa, a ta sprawa pokazuje, że państwo reaguje natychmiast, bo gdy w grę wchodzi życie Polki zaatakowanej we własnej miejscowości, aparat ścigania nie cofa się ani o krok i stawia na pełną determinację aż do ujęcia napastnika. Białoruski szpieg w polskiej taksówce zbierał dane dla KGB. Funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymali obywatela Białorusi, który na co dzień pracował jako kierowca taksówki w Białymstoku. Z pozoru niczym nie wyróżniający się mężczyzna, znany lokalnym mieszkańcom jako osoba uprzejma i skryta, przez dłuższy czas działał na szkodę Rzeczypospolitej, wykonując zadania na rzecz służb wywiadowczych wrogiego reżimu w Mińsku. Do zatrzymania doszło na początku września, a informacja o jego działalności ujawniona została dopiero teraz. Podczas dokładnie zaplanowanej akcji ABW przeprowadzonej bez zbędnego rozgłosu, funkcjonariusze zabezpieczyli dokumenty, które nie pozostawiają żadnych wątpliwości co do prawdziwej roli podejrzanego.
Wśród nich znalazła się lista nazwisk osób pochodzenia białoruskiego, które w ostatnich latach zdecydowały się opuścić swój kraj, szukając schronienia w Polsce oraz na Węgrzech. Część z nich to przeciwnicy polityczni reżimu Aleksandra Łukaszenki, inni to zwykli obywatele, którzy nie chcieli dalej żyć w państwie policyjnym. Z ustaleń śledczych wynika, że zatrzymany mężczyzna przedstawiany jako Uładzisław N. nie tylko zbierał informacje o tych osobach, ale też aktywnie uczestniczył w działaniach mających na celu ich inwigilację, identyfikację. Zgromadzone dane miały trafiać bezpośrednio do struktur białoruskiego KGB, co stawia sprawę w jednoznacznym świetle. Mamy do czynienia z działalnością wywiadowczą na terenie suwerennego państwa, realizowaną przez cudzoziemca działającego pod przykrywką uczciwej pracy. W toku postępowania polskie służby rozpoczęły weryfikację, czy mężczyzna próbował również wpływać na swoich rodaków poprzez próby ich zastraszania, prowokacje, a nawet szantaż mający doprowadzić do ich kompromitacji. Śledczy dokładnie analizują, czy którakolwiek z osób znajdujących się na liście mogła być obiektem działań operacyjnych lub prób werbunku. Każdy szczegół ma tu znaczenie, ponieważ w grę wchodzi bezpieczeństwo ludzi, którzy zdecydowali się zaufać Polsce jako krajowi, w którym mogą żyć bez strachu przed represjami. Działalność Uładzisława N. nie ograniczała się wyłącznie do zbierania danych. Jak ustalili funkcjonariusze ABW, prowadził on szeroko zakrojoną obserwację środowisk białoruskich, utrzymywał kontakt z osobami, które mogły być wykorzystywane jako pośrednicy lub nieświadomi informatorzy. Wszystko to odbywało się w cieniu codziennej pracy za kierownicą taksówki, która stanowiła idealne przykrycie do nielegalnej aktywności. Prokuratura postawiła mężczyźnie zarzut działania na rzecz obcego wywiadu przeciwko interesom Rzeczypospolitej Polskiej. Zgodnie z polskim prawem, tego typu przestępstwo stanowi jedno z najpoważniejszych naruszeń suwerenności państwowej i zagrożone jest wieloletnim pozbawieniem wolności. Biorąc pod uwagę skalę jego działań, zaangażowanie i konsekwencje w realizowaniu zadań, kara powinna być nie tylko surowa, ale również stanowić jasny sygnał, że Polska nie będzie tolerować szpiegowskiej aktywności żadnego obcego reżimu. To już kolejny przypadek w ostatnim czasie, kiedy osoba powiązana ze służbami białoruskimi zostaje zatrzymana na terytorium naszego kraju. W pierwszej połowie września premier Donald Tusk poinformował opinię publiczną o wcześniejszym ujęciu innego agenta. W związku z tym wydarzeniem zapowiedziano również zdecydowane kroki dyplomatyczne wobec przedstawicieli Białorusi przebywających w Warszawie. Oznacza to, że zagrożenie ze strony białoruskiego wywiadu nie jest jednostkowe, lecz może mieć charakter systemowy. Polska jako kraj graniczny i zarazem schronienie dla wielu obywateli uciekających przed tyranią wschodniego sąsiada nie może pozwolić na to, by obce służby działały tutaj swobodnie. Zatrzymanie taksówkarza szpiega jest dowodem na skuteczność naszych służb, ale również ostrzeżeniem, że zagrożenie ze strony ludzi udających niewinnych, a wykonujących zadania zlecone przez wrogie państwo może czaić się wszędzie, nawet na tylnej kanapie zwykłej taksówki.